Pierzga czy pyłek? Co lepsze na objawy menopauzy? Ani pierzga, ani pyłek, a czerw trutowy. Jak potwierdzają badania, jest on bardzo pomocny w łagodzeniu skutków przekwitania u kobiet, klimakterium. Dotyczyło to m.in. zaburzeń uwagi i pamięci, osłabienia sprawności intelektualnej i fizycznej oraz skłonności do depresji. W badaniu wzięły udział kobiety w wieku 42-58. Przyjmowały one czerw trutowy przez okres 2-3 miesięcy, a efektem było znaczne zmniejszenie objawów klimakterium, zwiększenie odporności immunologicznej oraz sprawności intelektualnej. Jednak przede wszystkim już na początku terapii czerw trutowy usuwał podstawowe objawy przekwitania, takie jak uczucie rozprzestrzeniającego się gorąca po całym ciele, przyspieszony rytm serca czy oddech, jak również nadmierne pocenie się, bóle i zawroty głowy. Podkreślić również należy, że produkt ten był dobrze tolerowany.